Dziwią mnie strasznie pretensje do polskiej policji, że nie wywołało jej jakiegoś wielkiego zainteresowania ani szoku fakt, że kilku facetów w środku nocy w łódce pływa wokół infrastruktury krytycznej Rzeczpospolitej. Trwa wojna na Ukrainie, media pełne są doniesień o tym, że rosyjscy agenci i terroryści krążą po całej Europie. Sam obóz rządowy chce powoływać komisję, która bada wpływy rosyjskie w Polsce. Tymczasem policja nasza państwowa pod wodzą dzielnego komendanta, który ma ciągle jakieś kłopoty, bo to albo mu brata chcą wsadzić do więzienia, albo wystrzeli mu granatnik nie tak jak trzeba. Otóż pod wodzą tego niezwykle udanego komendanta policja państwowa nie uznała za coś zadziwiającego, dziwnego bądź podejrzanego, że jak mówimy, faceci w łódce pływają sobie w środku nocy w, po Bałtyku koło naszej infrastruktury krytycznej. Dzielni policjanci przyjmują wyjaśnienie tych panów, że oni przyjechali z Hiszpanii w środku zimy w Polsce po, po, poławiać bursztyny i po prostu ich sobie spokojnie wypuszczają. Jak wiadomo, Hiszpanie masowo uwielbiają przyjeżdżać nad nasz polski Bałtyk, nienawidzą bowiem mórz, które oblewają to, czy to Hiszpanię, czy wyspy do tej Hiszpanii należące. No więc trudno się dziwić, że policjanci dziwią się, że w styczniu w środku nocy jacyś Hiszpanie pływają po polskim morzu, bo jak powtórzmy jeszcze raz, powszechnie wiadomo, że Hiszpanie uwielbiają to robić i nie wyobrażają sobie innego spędzania stycznia jak nad polskim wspaniałym morzem. Kiedy jednak, możemy się zastanowić, ci nawet Hiszpanie wywołaliby zainteresowanie polskiej policji. A proszę Państwa, na pewno zainteresowanie polskiej policji wywołaliby Hiszpanie, Polacy bądź reprezentanci jakiejkolwiek innej narodowości, gdyby nie w środku nocy pływali sobie łódką koło naszej infrastruktury krytycznej, ale na przykład przyszło im do głowy zakłócić obchody miesięcznicy smoleńskiej. No, Hiszpanie raczej nie zakłócaliby miesięcznicy obchody, obchody miesięczniców, miesięcznicy smoleńskiej z tego prostego powodu, że poza Polską nie ma zwyczaju obchodzenia czegokolwiek miesięcznic, więc jakby jacykolwiek Hiszpanie o tym usłyszeli, to by się postukali w głowę. No ale gdyby Polacy przeszkadzali w miesięcznicy smoleńskiej, policja z całą pewnością nie tylko by ich spisała, ale jeszcze zawiozła na komisariat i być może mieliby poważne kłopoty. Ha, proszę Państwa, co by się stało, gdyby ci Hiszpanie bądź Polacy na przykład naruszyli uczucia religijne ojca dyrektora, zakłócili jakąś imprezę ojca dyrektora, albo na przykład co by się stało, gdyby ktoś w czasie mszy, gdy ojciec dyrektor wypowiadał swoje słynne słowa, że to nic dziwnego, że tam ludzie mają pokusy pedofilskie, prawda? On mówił takie rzeczy z y, ołtarza. Gdyby ktoś, jakiś oburzony katolik wtedy wstanął w tym kościele i krzyknął: jak śmiesz mówić takie słowa, jak śmiesz profanować ołtarz pański, mówiąc o tym, że każdy ma pedofilskie y, pokusy, to taki ktoś, gdyby tak krzyknął w kościele, z całą pewnością policja by się nim zainteresowała i nie tylko go znowu spisała, ale jeszcze wytoczyła mu sprawę w sądzie. Ale proszę Państwa, żyjemy w kraju, w którym właśnie policja może się zajmować dobrym samopoczuciem uczestników obchodów miesięcznicy smoleńskiej. Policja może się zajmować tym, by, broń Boże, nie naruszono czyichś uczuć religijnych w jakiejś sprawie. Natomiast dlaczego policja miałaby się zajmować podejrzanymi gośćmi pływającymi w łódce koło naszej infrastruktury krytycznej? Przecież polska policja, jak wiadomo, jak cały nasz kraj, ma inne zadania na głowie. Nie z całą pewnością jednym z najważniejszych takich zadań jest dobre samopoczucie prezesa. A więc stanie na straży dobrego samopoczucia prezesa partii Prawo i Sprawiedliwość, stanie na straży uczuć religijnych, stanie na straży tego, żeby jakieś dziecko nie zjadło bułki za sześćdziesiąt czy trzydzieści groszy. To są zadania policji, a nie, proszę Państwa, ochrona naszej infrastruktury krytycznej. W tej sprawie tak zazwyczaj chętni do rzucania oskarżeń wobec często bardzo zasłużonych ludzi, tak chętni do rzucania oskarżeń wobec liderów opozycji, że są powiązani z zagranicą, nasi rzecznicy służb specjalnych teraz chodzą i bagatelizują. A co to takiego dziwnego? Czemu się ludzie dziwicie, że w nocy Hiszpanie sobie pływają po, po, po Bałtyku? Kogo by to powinno dziwić? Powtórzmy, gdyby Hiszpanie naruszali spokój prezesa albo uczucia religijne, wtedy z całą pewnością nie tylko policja, ale być może jeszcze i obrona terytorialna, a także komandosi i inne siły ziemskie i niebieskie zjednoczyłyby się, by ich przed tym powstrzymać. Miejmy nadzieję, proszę Państwa, że przyjdzie kiedyś czas, że policja państwowa stać będzie na straży interesów państwa, a nie interesów jednego pana.